Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić zdrowe i pyszne jednoporcjowe ciasto z wiśniami. Po przekrojeniu na pół można je wsadzić do śniadaniówki i pyszne drugie śniadanie do szkoły jest już gotowe. Jest to naprawdę super alternatywa dla zwykłego śniadania. Do mis miksera wrzucamy dwa białka. Ważne jest, aby pojemnik był wysoki i wąski, dzięki temu białka się bardzo szybko ubiją. Dodajemy po chwili żółtka i mieszamy bardzo krótko, tak aby nie stracić napowietrzenia z naszej masy. Teraz dodajemy resztę składników, czyli trzy łyżki wody, trzydzieści gram serka waniliowego. Ja tutaj użyłam skyra, łyżeczkę proszku do pieczenia i osiemdziesiąt gram mąki. Ja tutaj dodałam pół na pół mąki pszennej i owsianej, ponieważ taka wersja mi najbardziej smakuje. Teraz na wolnych obrotach całość mieszamy bardzo krótko, aby nie stracić napowietrzenia z naszej masy. Powinna być bardzo puszysta. Następnie przelewamy je do foremki wyłożonej papierem. Moja ma wymiary trzynaście na osiemnaście centymetrów. I wykładamy na górę dwieście do trzystu gram wiśni. Ja lubię, jak jest ich całkiem sporo. Jeżeli tak jak ja wyłożycie wiśnie na górę, opadną one na dno, ponieważ ciasto jest dosyć leiste. Ale jeżeli chcecie, aby one zostały na górze, to wystarczy obtoczyć je naprawdę w odrobinie skrobi i ułożyć na górę ciasta. Wtedy nie będą opadać. Pieczemy w stu osiemdziesięciu stopniach na funkcji góra-dół przez około trzydzieści pięć minut. Po upieczeniu ciasto po krótkim ostygnięciu wyjmujemy z foremki i możemy się zajadać. Ja często kroję je na pół i taką połówkę zabieram sobie do szkoły na drugie śniadanie. Smacznego!